Cześć, z tej strony Gentlemen's Retro Music. W tym oto składzie będziemy mieli zaszczyt uświetnić przegląd wokalno-muzyczny, który odbędzie się w naszym mieście.
Centrum Kultury imienia Józefa Mehoffera w Ropczycach zaprasza wszystkich na przegląd wokalno-muzyczny KOLĘDOWAĆ KAŻDY MOŻE.
Każdy uczestnik przygotowuje kolędę, pastorałkę bądź utwór o tematyce świątecznej.
Utwór można wykonać a cappella, z akompaniamentem muzycznym, z podkładem lub w wersji instrumentalnej.
Nagrania będą dokonywane w Centrum Kultury w Ropczycach w dniach 14-17 grudnia w godzinach od 8 do 19.
Do przeglądu należy zgłaszać się telefonicznie na numer Centrum Kultury w Ropczycach do 11 grudnia. Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie internetowej Centrum Kultury oraz na fanpage'u Centrum Kultury w Ropczycach.
Koncert KOLĘDOWAĆ KAŻDY MOŻE będzie udostępniany na kanale YouTube Miejskiej Telewizji Ropczyce oraz na kontach społecznościowych Facebook Centrum Kultury Józefa Mehoffera oraz Miejskiej Telewizji Ropczyce już 23 grudnia. Pamiętajcie, śpiewać każdy może, a kolędować tym bardziej. KOLĘDOWAĆ KAŻDY MOŻE, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi.
Zapraszamy!
Zapraszamy!